Siemano, w kolejnym vlogu, dzisiaj mamy 1 czerwiec. W nocy spadło 10 litrów, także już nie jest źle. No i ogólnie marzec zapowiadał się suchy, ale był elegancko przekropny. Praktycznie ostatnie półtora tygodnia to cały czas pada. Z jednej strony troszeczkę źle, bo już się szykujemy pomału do sianokosów. Już zdałoby się kosić, bo trawa jest dość, dość. A dzisiaj będziemy wyciągać tego małego skrzata, gryzliego naszego zielonego. Zobaczymy, czy odpali po zimie. Czego przejrzeć, zobaczyć, co w nim piszczy, części pozamawiać i powoli, powoli brać się do roboty jego, bo czerwiec, zaraz lipiec i szybko minie. A tu w headerze mamy też do roboty stałą bolączkę, mianowicie oryginalny targaniec dziewek. Prawdopodobnie będziemy zakładać targaniec od Bizona, ale to wszystko się okaże, bo nam rwało, gdzie to rwało? O, tutaj jest bynajmniej pospawana. Na szybko na ostatnie 20 arów nam zerwało i zespawaliśmy i jakoś to dokosił. A tak to było 5 hektarów i kosa wek. Tak samo na początku tamtego sezonu założyliśmy to nowe, bo myśleliśmy, że tutaj coś jest krzywe, ale wszystko jest nowe, tulejki, bajery pozakładane, ale nic to nie dawało. Wykosiliśmy wtedy chyba 15 hektarów, no i strzeliła kosa. A w kombajnie, no co, pewnie jakieś pasy. Jezdny na pewno się kłania i od mocarni, bo się ślizgał. No i wiadomo, przejrzeć go trzeba, czy jakieś łożyska, czy coś do tego. W tamtym sezonie zwrotnicę mu robiliśmy. Teraz elegancko stoją prościutko, tutaj troszeczkę patrzały. A my co? Przyczepę trzeba odstawić, na niej są wysłodki. Wysłodki zwalimy tam, gdzie stoi nawóz, tylko nawóz trzeba najpierw odstawić. Także co, widzimy się w dalszej części odcinka. No i sztrucel odpalił. Elegancko, teraz go się przejrzy. No tutaj Maksika odepniemy, gdzie stał. Wiadomo, jeszcze ten. Niepompowane, nieładowane, nic, tylko pryski chodzi. Że raz w zimę był przepalany, odpalany, czy tam ten wszystko. Drugą, drugą, drugą już, no. Jak dobre akumulatory trzymają, to odpali w każdej porze. I pompa jak nie przepuszcza, nie? Wiadomo.
O, będzie chwila czasu się nie przeglądało. Może zrobi się jakaś luka, to się w końcu te łąki pokosi. Bo aktualnie pada. I padać przestać nie chce. Rano było 10 litrów, po obiedzie przyszła burza i dowaliła kolejne 7. Tak to właśnie sytuacja wygląda u nas w Zachodniopomorskim. O 2 tygodnie te deszcze za późno. Tak jak wcześniej mówiłem, trzeba go przejrzeć przed żniwami na spokojnie. Tu wszystkie listwy poprzeglądać, bo niektóre nam pękały w pół. Nie wiem, czy po prostu taki materiał, czy co. O, tutaj macie przykład takiej listwy. Spawana była, no to chyba w żniwa pękła. I co tu jeszcze takie na szybko do roboty będzie? Otworzę blachę. Otwiera się. O. No pas na mocarni to wiadomo. Włączy się, zobaczymy ile mysz wygoni. Tutaj jeszcze jakieś paski były inne. To przegląda się, wiadomo, na spokojnie. Czy tam nic innego nie wyszło? Mówię, jakby oprócz tego headeru tak kombajn chodził od 2020 mamy, pierwsze żniwa były w 20. No to kombajn chodził elegancko, tylko mówię, się rąbało to. Od Więc targańce, ale to zrobimy. To nie jest problem. Jakbyśmy teraz kupowali, to byśmy wiedzieli, że nie brać na targańcu. Ale to jest tylko szczegół. Co tu jeszcze? Weźmiemy do środka. Jak w każdym MDW. Tutaj też z tym panelem musimy coś popatrzeć, bo podczas wstrząsów nam rozłączało się. Nie pokazywał. Jak go lekko pukłeś, no to pokazywał. No co? Taki wstępny filmiczek. Jak to wygląda i co czeka nas robota przy nim. Także co, jeśli chcecie taką ala prezentację wady i zalety tego kombajnu, to myślę 50 czy tam 60 łapek na początek w górę, żeby było pod tym filmem. I coś tam będziemy działać. A ja lecę do kolejnej roboty. Czeka mnie prawdopodobnie wymiana oleju w ciągnikach. Tych jeden co idzie do kosiarki, drugi co idzie do zgrabiarki. Ale to będziecie widzieć w kolejnych vlogach, także trzymajcie się do następnego.